Chciałbym wszystkich przeprosić za to, jaką jakość ma mój mikrofon. Nie wiem, co się z nim dzieje.
Siemanko, z tej strony Dracofal, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak wrzucić podcast na Spotify. Zapraszam. Musicie wejść na tą stronę podcaster kropka spotify kropka com. Ogólnie wszystkie linki będziecie mieli w opisie. Jeśli nie macie stworzonego podcastu, to musicie sobie stworzyć. Jeśli macie stworzony podcast, a chcecie sobie stworzyć nowy, to musicie wejść w ustawienia, utwórz nowy podcast, potem klikacie w nowy odcinek i tak, albo nagrywacie swój podcast w M P trzy, można też w M P cztery sobie zaznaczyć i no po prostu sobie wrzucacie, albo jeśli chcecie wrzucić coś, co jest na YouTube, a nie ma tego na Spotify, to musicie pobrać to też sobie w M P trzy lub w M P cztery. No jak, na jakichś stronkach nie mam żadnych do polecenia akurat. I no, po tym jak wrzucicie to, to musicie sobie jakoś nazwać ten podcast. Ja nazwę poradnik, opis chyba trzeba dać, nie jestem pewien, czy trzeba, więc dam. I no, macie to i to. Teraz data publikacji, ja e, polecam wam, żeby było teraz. Czy podcast ma treść nieprzyzwoite, to już sami musicie ocenić, ja dam, że nie. Dodatkowe informacje, opisu nie trzeba. Jaki chcecie dać typ odcinka, tajemniczy, czy to zwiastun, czy to bonus, numer sezonu, numer odcinka i okładka odcinka. Więc dajecie, no chyba, że nie chcecie, chyba, że chcecie, żeby każdy podcast miał taką, no każdy podcast, każdy odcinek podcastu miał taką samą y, okładkę. Tego nie musicie dawać dalej i klikacie w opublikuj. Potem chwilę poczekajcie, żeby to się przetworzyło i będziecie mogli sobie to dodać do playlisty i w ogóle powinno wam się to wcześniej na profilu. Akurat ja nie wiem, dlaczego u mnie na profilu, na aplikacji nic się nie pokazuje tego, ale dobra.
Może łez chcecie mieć dla siebie, wielu chcecie też. Więc proszę, zostań przy mnie, tylko ty wiesz, jak to jest.
I no, będziecie musieli się wpisać, tam. Oczywiście ja tutaj nic nie mam, ponieważ nie wrzucam tego, bo to tylko w ramach poradniku. Więc, więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Ja byłem Dracofal, to był poradnik, jak wrzucić odcinki podcastu na Spotify. I co, to tyle. Żegnam.